Sprawdzimy, jak działa podlewanie. Załączamy pompę głębinową w studni. Pompa dostała teraz prąd. Tutaj mogę włączyć na kilka sekund płukanie filtra od podlewania, a tutaj płukanie filtra od studni głębinowej. Czyli jak tu włączę sobie na przykład na dziesięć sekund, to płucze mi ten filtr. Ten płucze. O, przestał płukać. A jak wciśniemy ten, to płucze ten drugi filtr od głównej studni. Pompa nabija wodę. Tu jest czujnik zalania. Jak się wyleje woda, gdzieś coś by szczeliło, to odłączy pompę, prąd od pompy, żeby nie zalało pomieszczenia. Tu jest czujnik ciśnieniowy, który pompuje do hydroforu, do zbiornika, do czterech atmosfer. I załączamy podlewanie obok tarasu zraszaczy. O, tu widać, że już się pryskają. Pompa nabija ciśnienie. I co jakiś czas się włączy ten zawór, żeby przepłukać ten filtr, w którym się gromadzi woda. Tak samo ten filtr, co jakiś czas włączy się ten zawór, żeby przepłukać go automatycznie. A tu są cztery sekcje opisane, który w którym miejscu. To jest spuszczanie wody na zimę. A tu automatyka, która tym zarządza. Dodatkowo jest jeszcze podlewanie. Napięcie podawane jest na pompę na zewnątrz, dodatkową pompę, już nie ze studni głębinowej.
Jeden z przekaźników jest do tego wykorzystywany. Wyłączę podlewanie, wyłączę pompę, a włączę teraz pompę taką zwykłą, która jest pod domkiem koło studni. Tutaj będzie kostka, dlatego tu nie robiłem zraszacza. Na razie, żeby było zielono, to pryska ładnie, podając napięcie na zwykłą pompę, tam się zaświeca lampka, że zwykła pompa pracuje.